A zatem wielki finał. Wkrótce dowiemy się, kto okaże się zwycięzcą. Real Madryt zmierzy się z Barceloną. Witamy! Dzisiejsze spotkanie od dawna jest zakreślone czerwonym flamastrem w kalendarzu każdego kibica, bo dziś rozgrywamy wielki finał Pucharu. Nazywam się Tomasz Smokowski i mam przyjemność komentować to spotkanie w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Real Madryt kontra Barcelona.
Na pewno znasz, Tomku, przewidywania ekspertów co do faworyta dzisiejszego pojedynku, jednak nie przewidują one znaczenia towarzyszącego tu czynnika stresu. Presja na faworytach może im pętać nogi i doprowadzić do zupełnie innego finiszu niż ten, który uchodzi za bardziej prawdopodobny. Dlatego nie dzieliłbym skóry na niedźwiedziu, po prostu skupmy się na wydarzeniach boiskowych. O tym bowiem, kto zgarnie puchar, ostatecznie zdecyduje boisko, a nie prognozy i wróżenie z fusów.
Realizator pokazuje nam teraz wyjściową jedenastkę Realu Madryt na ten mecz. Między słupkami Thibaut Courtois, w defensywie Trent Alexander-Arnold wystąpi razem z Ferlandem Mendy na bokach. W pierwszej linii tego zespołu zobaczymy dzisiaj dwóch zawodników odpowiedzialnych za finalizowanie ataków. A oto wyjściowa jedenastka Barcelony. Zespół zagrał ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Ofensywna akcja Viniciusa. Czy będzie z tego bramka? Sędzia wskazuje na narożną chorągiewkę. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Alex Balde. Eric Garcia. Ferran Torres z piłką.
Rzut rożny dla Barcelony. Mają pomysł na krótkie rozegranie. Fantastycznie teraz zatrzymuje to natarcie drużyny przeciwnej.
Świetna interwencja, niemal w ostatniej chwili ręce same składają się do oklasków.
Bardzo dobre podanie. I piłka odbita na aut. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Przesadził teraz siłą tego strzału. Piłka przechodzi ponad bramką. Valverde. Alexander Arnold. Kibice nie mają co narzekać. Jude Bellingham konsekwentnie daje im piękne pokazy swoich piłkarskich umiejętności.
Jeśli mielibyśmy wymienić jedną cechę, którą ten piłkarz wyróżnia się na tle innych, to na pewno należałoby wymienić soczyste uderzenie. Dystans. Oto królestwo tego zawodnika, gdzie potrafi przymierzyć i wbić gwoźdź.
Eric Garcia. Yamal. Tak, dobrze to wygląda. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Vinicius. Valverde. Nieźle wygląda ta akcja. Uwaga, będą prowadzić! No nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
No tak, bądźmy szczerzy, ten strzał pozostawiał wiele do życzenia.
Ma z kim rozegrać tę akcję. Lamine Yamal, okazja! No tak, mogło być niebezpiecznie. Fenomenalna interwencja. Piłka wybita, będzie wznowienie z autu. Endrick. A teraz akcję swojego zespołu prowadzi Endrick. Spokojnie rozgrywają, szukają luki w obronie. Rafinha. Pedri. Eric Garcia. Znowu są przy piłce. Valverde.
Arda Güler. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Celne, prostopadłe zagranie. Nieźle napędzają tę akcję ofensywną. Oj nie! Pluje sobie teraz pewnie w brodę. Nie udało się strzelić gola w akcji sam na sam.
Potężny strzał, szkoda, że chybiony.
Thibaut Courtois. I piłka dla drugiej drużyny. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Ta akcja nabiera rumieńców. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. I grają dalej, a wynik to jak na razie zero do zera. Gerard Martin. Pedri. Real może ruszyć z akcją. Yamal. Ma kilka wariantów podania piłki. Dobrze teraz reaguje bramkarz. Krótkie rozegranie spod chorągiewki. Ależ teraz okazja, ależ było blisko. Piłka przechodzi jednak obok słupka.
No, ładnie się złożył do tego strzału.
Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. Rüdiger. Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu.
Zobaczymy, co wymyślą w tej sytuacji. Czy obejmą prowadzenie?
Dogrywa teraz Arda Güler. Świetna teraz gra we własnym polu karnym. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Wyglądało to nieźle, ale jednak nie tym razem. Strata piłki i szansy. Bellingham. Real coraz bliżej pola karnego rywali. Na podanie czeka Endrick.
Lewandowski. O, teraz Rafinha, świetnie za plecy obrońców. Udane wyjście z bramki, przejęcie piłki. Federico Valverde. Mbappé. Bellingham. Valverde. Spróbują znaleźć wyłom w defensywie. O, solidna obrona, brawo. Real decyduje się więc na wprowadzenie rezerwowego. Vinicius dośrodkowuje z rożnego. Fantastycznie teraz broni, kasuje tę akcję wybiciem. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Szczęsny, pięknie to broni. Pierwsza klasa. Dobre ułożenie ciała przy tym strzale głową, ale jednak bramki nie ma.
Było naprawdę blisko, piłka minęła cel o centymetry.
Robert Lewandowski. Dobre, przemyślane zagranie. Szansa, że przełamie impas. Gol! Dzięki temu trafieniu wychodzą na prowadzenie.
Tak jest, proszę Państwa. Można powiedzieć, że mają już teraz jedną rękę na trofeum. No i teraz widzimy w powtórce, że chyba dopisało tutaj trochę szczęścia przy tej bramce. Niewiele brakowało, a piłka trafiłaby w poprzeczkę, ale koniec końców liczy się efekt końcowy.
Rozpoczynamy ostatni kwadrans tego meczu. Militao. Valverde. Jude Bellingham. Teraz może być groźnie.
Płynnie wymieniają piłkę, szukają okazji do zaatakowania. Nie będzie gola! A to wszystko dzięki tej jednej interwencji.
Naprawdę świetna interwencja.
Fermin świetnie zagrywa piłkę. Świetne było to zagranie. Courtois! Jak on to wyjął? Wspaniale zachował się Bell. A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć. Piłka została zagrana zbyt mocno. Opuszcza plac gry. Jude Bellingham. Antonio Rüdiger. Przejęcie piłki obok bramki. Co za parada Thibaut Courtois. Wydawało się, że nie sięgnie. Zagranie na klepę. Krótko. Zagranie na bliższy słupek. Czy to wykorzystają? I wydawało się, że będzie groźnie. Ale wyłapuje to dośrodkowanie bez większych problemów. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze dwie minuty grania. Rashford. Marcus Rashford. Nieźle wygląda ta akcja. Tak jest! To już koniec! Ależ teraz wybuch radości! Co tutaj się dzieje? Co tu będzie się działo? Niesamowite ukoronowanie tylu miesięcy wysiłku.
Skaczą, radują się, ściskają. Co roku marzą o tym wszystkie ekipy w kraju. Co roku całe rozgrywki znajdują kulminację w wielkim finale i co roku mamy podobny wybuch radości. To się nigdy nie znudzi.
Bo i jak ma się nudzić, kiedy możesz się w taki sposób zapisać w historii krajowej piłki? Cały mecz za nimi, a oni skaczą tak, jakby dopiero wyszli na murawę. Podium już ustawione. Ustawieni też piłkarze w kolejce do wejścia. Widzicie Państwo, przestępują z nogi na nogę, pozdrawiają kibiców. Nie mogą się doczekać chwili, o której marzą wszyscy uczestnicy każdych rozgrywek.
Już stają w półkolu wokół pucharu. Już kapitan szykuje się do wzniesienia trofeum w tym triumfalnym geście, który wszyscy kibice tak dobrze znają. Jeszcze chwila i tak, tak, eksplozja radości na stadionie.
Konfetti, błyskają flesze, kamerzyści starają się znaleźć jak najlepsze ujęcie. A oni skaczą, cieszą się, śpiewają. I to samo dzieje się na trybunach. Spójrzmy!
Mają puchar, nikt im go nie odbierze. Przyszła pora, by podzielić się radością z fanami, którzy wiernie kibicowali im przez całą drogę do ostatecznego zwycięstwa.
To jest chwila wspaniałej integracji, to jest feta pod tytułem Puchar jest nasz. Każdy miał w tym udział i każdy teraz ma prawo się z niego cieszyć.
Pora na zdjęcia. Kiedyś byśmy powiedzieli, że jutro trafią na nagłówki gazet, a tymczasem teraz, za chwilę pewnie wylądują na portalach i profilach społecznościowych.
Czasy się zmieniają, ale radość i duma z takiej pamiątki pozostaje na długie lata.